Tak jest, Zombies. I hej, cześć, z strony MaklerGames. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale. I zresztą, jak słychać po moim głosie, jestem naprawdę podekscytowanym tym, co otrzymaliśmy dzisiaj i tym, co otrzymamy w środę. Otóż w środę już podobno mamy otrzymać trailer do Call of Duty Black Ops Cold War trybu zombie. Tak jest. Jest to powiedzmy dosyć duży temat, ponieważ ja mam osobiście ogromne oczekiwania i w sumie mam nadzieję, że właśnie tegoroczny tryb trzeci, czyli w tym przypadku jest to zombie, będzie bardzo dobry. I właśnie dzisiejszy film przedstawi nam te wszystkie informacje, ja wam przekażę te informacje, które dzisiaj my o 18 godzinie otrzymaliśmy, no i przede wszystkim zombiaki, co nie? Kto nie lubi zombie, co nie? Przyznała się w komentarzach, ale no, tak czy inaczej. Dobra, a więc może pierw zacznijmy od tego, że o 18 godzinie, no jak już mówiłem to w poprzednim filmie, youtuberzy tutaj powiedzmy wskurali kilka ciekawych rzeczy, otrzymali kilka rzeczy, kilka bardzo ciekawych linków, ale będę powiedzmy przechodził do formalności, a więc zdjęcia. Jak widzicie, otrzymaliśmy pierw te zdjęcia, tutaj to macie zdjęcie, które w sumie już było w piątek, otrzymaliśmy w piątek, lecz tutaj oczywiście wyraźnie widzimy maszynę, która podobno będzie niby perkiem oraz na dole mamy zombiaków, a na górze mamy po prostu stertę zombie, więc tak to mniej więcej wygląda. Daję wam tylko te szybkie informacje, które w sumie ja ominąłem, a które były dosyć ważne, bo dotyczą zombie. Otóż jest także ta taśma, która jest po rusku, już nie pamiętam, co ona znaczy, ale to jest powiedzmy już nieważne, ponieważ to było jakieś tam tłumaczenie, w sensie to jest po rusku i było tłumaczone na angielski i tam jakiś wyraz wyszedł, lecz on był kodem, nieważne. Potem otrzymaliśmy kolejne zdjęcia, jak widzicie, mamy kolejne zdjęcia, które wyglądają właśnie w ten sposób, czyli mamy jakiegoś takiego typa z prawej z maską gazową, z jakimś plecakiem, już nie pamiętam, jak to się nazywa, oraz mamy typa z lewej, który wygląda jak taki Niemczur. No nie wiem, nie jestem jakimś znawcą, lubię powiedzmy te tematy, szczególnie jak grało się w World War II, zombiaki i tak dalej, lecz no fajne zdjęcie, to nie mamy tych dwóch żołnierzy, także mamy trzeciego i tam jakiegoś jeszcze w tle, więc oczywiście to mogą być postacie chociażby z zombie, więc tutaj warto jest to zwrócić na to uwagę, co nie? Ale dobra, kolejne rzeczy w sumie, które były na trailerze i tutaj w sumie te zdjęcie, które widzicie, przedstawia nam datę oraz godzinę. Jest to 10 AM PT, czyli czasu naszego, w tym przypadku będzie to godzina 19, środa, czyli september 30, czyli 30 września. Więc tak, w środę o godzinie 19 wszyscy czatować na kanale, ponieważ będzie trailer dotyczący zombie, więc zobaczymy, zobaczymy. No i to, co widzieliście na początku, czyli te 6 sekund takiego małego teasera, który dziś otrzymaliśmy, właśnie to jest ten teaser, który nam przedstawia no tą walkę tych zombie, w sensie jak ci żołnierze walczą z tymi zombiakami, te vibe, od razu odczułem mapę Final Reich, która była w Call of Duty World War II, tak, wiecie, ta pierwsza mapa, która była fajna, nazywała się na polskie Ostatnia Rzesza. Moim zdaniem była bardzo przyjemna, bo w ogóle World War II zombiaki były strasznie zhejtowane, moim zdaniem były Wiadomo, nie był to Treyarch Zombies klasyczny, lecz to był, wiadomo, Sledgehammer. Jak wiecie, Sledgehammer miało robić tego koda, lecz robi to Treyarch, Raven i kilka innych studiów, więc tak to wygląda. Lecz w poprzednim teaserze, który otrzymaliśmy pod koniec trailera do multiplayera, tam był właśnie ułamek 11 sekund około, gdzie widzimy dosłownie schody z Nachta, z pierwszej mapy w ogóle Call of Duty World at War. No i ogólnie Nacht był w każdym innym Call of Duty, był w Black Ops 1, był w Black Ops 2 na mapie Transit, był w Black Ops 3 jako remaster i tak dalej, co nie, więc Nacht to powiedzmy jedna z najbardziej <clears throat> znanych map. No i tam także widzieliśmy małpy słyszeliśmy w tle dźwięk Juggernauta, perka Juggernauta, jest to oczywiście perk, który nas wzmacnia i także mamy właśnie te zdjęcie, które teraz widzicie, gdzie właśnie na tych czarnych, sorry, czerwonych zarysach widzimy perka, logo perka, którym jest oczywiście Juggernaut, powiedzmy jeden z głównych perków, który został usunięty w Black Opsie 4 i wszyscy się zezłościli, a teraz powraca, więc wiemy, że to powiedzmy jest kontynuacja fabuły storyline Ether, może nie kontynuacja, ale powiedzmy coś, co się dzieje w podobnym uniwersum, ponieważ jak wiecie, Black Ops 4 wszystko zakończył i tak dalej, jakby to może być teraz z poziomu wyzerowanego, czyli coś w stylu reboota, nie mamy pojęcia, lecz będą małpy takie klasyczne, jak to było w poprzednich zombiakach, będą perki typu Juggernaut, więc ja jestem naprawdę podekscytowany, no ale przede wszystkim otrzymaliśmy powiedzmy takie potwierdzenie właśnie, że te zombie właśnie będzie wyglądać tak, a nie inaczej. No powiedzmy to jest ułamek, to jest można powiedzieć cinematic trailer, cokolwiek co to jest, lecz będzie fajnie, mam nadzieję, że będzie właśnie taki aspekt horroru, nie wiem, wy na co liczycie, dajcie znać, ilu z was grało w zombie lub jakimi jesteście fanami, czyli czy już weszliście dawno w ten właśnie tą sagę zombie, czyli no miejmy nadzieję, że nie zawiedzą w tym roku z trybem zombie, chociaż wiecie, Black Ops 4 tak średnio było, jeśli chodzi o tryb zombie, wiadomo, teraz mieliśmy Spec Ops, więc teraz powrót do strzelaniny, do zombiaków, także ja jestem naprawdę podekscytowany, jak już mówiłem 1000 razy. Nie będę tu przedłużał, ponieważ chyba nie mamy więcej informacji, jak już mówiłem, środa. Pamiętajcie, środa 19, no i tyle, także subskrybuj kanał, dzięki, że byłeś na bieżąco oraz zostaw łapę w górę, bardzo mi to pomoże, tobie za jednego epizodu, no i co, dziękuję, do usłyszenia w kolejnych, na razie, Makler out. A dla wytrwałych, najlepszy trailer zombie.
Ain't a thing in this world that can haunt me. I'm already brain dead, I'm a zombie. Ain't a thing in this world that can haunt me. Brain dead, I'm a zombie. Yeah, check out my energy.
Kill confirmed.
Either you with us or you the enemy. They try to kill you, but they can't see. The way that we live it ain't no in between. Chain gang for the layman. I was born in the mayhem, praying on my come right back with they hands. Eyes bloody red, better play dead. Talk When you can't see, get gully when you can't see. Ain't a thing in this world that can harm me.
Pre-order a digital copy and get early access to the open beta and instant access to the Woods Operator Pack in ModernWarfare and Warzone.